Makao i Pomakale, Mały Street i zapraszam na Flesza. Do sieci trafiły już recenzje najnowszej odsłony serii remake'ów siódmej części Final Fantasy o podtytule Rebirth. Tak wiem, skomplikowane. Za to w recenzjach nie ma nic skomplikowanego. Gra przez wielu jest już w tym momencie uznawana za grę roku. Cenione jest wszystko: fabuła, postacie, świat, ale także muzyka i grafika. Ocena produktu od Square Enix na Metacriticu to dziewięćdziesiąt trzy na sto. Tak samo na OpenCriticu. Redaktor gry online ocenił tytuł, uwaga, na dziesięć w dziesięciostopniowej skali. Szkoda tylko, że gra nie ma nawet polskich napisów, ale do tego rodzimi gracze chyba się już niestety przyzwyczajają. Naszą recenzję możecie już przeczytać na portalu gry online albo obejrzeć na kanale T V Gry Plus.
The life stream.
It's fine, because with this man.
Balatro to nietuzinkowy rogalik, bo o tematyce pokerowej. Gra dosłownie polega na graniu w pokera, no ale takiego na lekkich sterydach. Okazuje się, że gracze kochają takie perełki. Potwierdza to pik bawiących się osób, który uplasował się na poziomie dwudziestu czterech i pół tysiąca graczy grających jednocześnie. Warto tutaj dodać, że na Steamie gra cieszy się przytłaczająco pozytywnym odbiorem na poziomie około dziewięćdziesiąt dziewięć procent pozytywnych recenzji. Recenzenci również pokochali tytuł. Według recenzji OpenCritic gra ma średnią ocen na poziomie dziewięćdziesiąt cztery procent. Jeżeli się pośpieszycie, to będziecie mogli ustrzelić tytuł za około pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Then grab a cheeky voucher to lower shop price.
Wczoraj dostaliśmy zwiastun ogromnego dodatku do Elden Ringa o podtytule Shadow of the Erdtree. Zapewni on prawdopodobnie wiele godzin zabawy, ale niektórym nadal jest mało, co nie dziwi, biorąc pod uwagę, jak tytuł został odebrany przez graczy. Fani zaczęli się zastanawiać, czy to będzie jedyne D L C, jakie gra otrzyma. Reżyser produktu Hidetaka Miyazaki w wywiadzie dla I G N stwierdził, że studio From Software nie planuje kolejnego D L C lub kontynuacji gry, ale deweloper nie przekreśla dalszego rozwoju marki. Dziś na rynku zadebiutował Pacific Drive, pierwszoosobowy survival, a zarazem debiutancka produkcja studia Ironwood Studios. Produkcja została już oceniona przez recenzentów i może się pochwalić średnią ocen na poziomie siedemdziesiąt osiem na sto w serwisie Metacritic i podobną na platformie OpenCritic. Krytycy chwalą przede wszystkim świetny klimat, system rozbudowy samochodu oraz ścieżkę dźwiękową. Aktualnie tytuł można dorwać za nieco ponad dziewięćdziesiąt osiem złotych na P C-tach i sto dwadzieścia dziewięć złotych na PlayStation pięć. Według pierwotnych założeń kontynuacja przebojowego Prison Architecta miała trafić na rynek dwudziestego szóstego marca. Tak się jednak nie stanie, ponieważ firma Paradox Interactive zdecydowała się przesunąć premierę wyczekiwanej strategii. Nowy termin debiutu to siódmego maja. W oficjalnym komunikacie poinformowano, że choć wydawca jest już spokojny o grę, to dodatkowy czas zostanie wykorzystany na naprawę większej liczby błędów i dopracowanie optymalizacji produkcji pod kątem wszystkich platform. Wydawcy zapowiedzieli również, że od marca prowadzone będą transmisje, w trakcie których fani serii będą mogli śledzić końcowe etapy rozwoju Prison Architecta dwa.
Już za chwilę Sons of the Forest wyjdzie z dwunastomiesięcznego Early Accessu i zadebiutuje w wersji jeden kropka zero. Popularny survival od studia Endnight Games opuści wczesny dostęp dwudziestego trzeciego lutego około godziny pierwszej w nocy. Przez ostatni rok Endnight Games nie próżnowało, dodając do gry między innymi nowych przeciwników, funkcję gry na gitarze czy chociażby środki transportu. Twórcy zapowiedzieli również, że większą rolę w grze odgrywać będzie postać znanego z jedynki, Timmy'ego. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się i cześć!